Cześć. Musimy zabrać borsuka na warsztat. No, jak wiecie, wysadziło mu podstawę filtra oleju i bateria padła. Mam nadzieję, że <clears throat> teraz jak jest troszkę cieplej, to nie będzie tam ciekło i uda się dojechać na warsztat, bo lawety nie będę brał. Wspaniałe 900 turbo. To zawsze zapala i jedzie. Musimy podłączyć na kable. Dziadyga. O, patrzcie, co przy okazji można się dowiedzieć. Odpalania auta na kable. O! Muszę sobie dokręcić. No proszę. Dobra. Wszystko śmieciowate, śmieciowate. Czekaj, ta Barry White'a. Dobra. Chodź tu, ty chodź tu. Dobra, niech za chwilkę pochodzi. Tylko martwi mnie to, że ma trochę tego oleju, ale zobaczcie, jaki to jest olej. Jest normalnie. Patrzcie, to w ogóle nie ścieka z tego bagnetu. Wiecie? No to teraz mamy plus 8. A to normalna smoła jest. A to liqui moly. No właśnie dziwne. Dziwne, dziwne. No zobaczymy, zaraz ją rechniemy. Na szczęście ze Skody Yeti 5W30 z płukanką nie zdążyłem zutylizować, więc jak coś, to mamy na dolewki. Tak ją. Chciałem uczciwie wam przy minus 12 po tygodniu stania odpalić, żeby zobaczyć, że nieraz warto jest pomęczyć się. Ona nam takiego psikusa. Ale powiem wam uczciwie, za pierwszym razem nie zapaliła. Odzywała się. Tylko tak budą nie trzęsło, więc odpuściłem, zagrzałem świeczki jeszcze raz i zapaliła, ale strasznie klekotała i tworzyłem maskę zobaczyć, a tam śmietana wylatuje. Takie gęste to naprawdę. Gdzie mam kluczyk od tego borsuka? Stoi już bidny z półtora miesiąca. Trzeba go zabrać i zrobić mu. Auto zastępcze potrzebne. <laughs> Tu jesteś, mały dziadzie. Więc jeżeli uda się go uruchomić i nie będzie mocno ciekło, to mamy jakąś piątkę starego oleju.
O, zapalił bardzo ładnie. Idziemy zobaczyć, czy cieknie. Nawet nie dymi. No patrzcie, nie cieknie. Tu jakoś spod spodu. Zajrzymy. Tu było. No jest, węże mokre. Polało się. No tutaj też jest. No ciężki temat. Dobra, zobaczymy się za chwilkę. No dobra, jedziemy. Niby tam jest wszystko ok. Tak, nie wiem, czy lekko się poci, czy nie poci. No ale mamy tam jakieś tam 4-5 litrów starego oleju, więc jak nam się czujniczek zaświeci, to dolejemy. Może do warsztatu nam wystarczy. Jak nie wystarczy, to jadę bez oleju i pierdolę. Trudno. Sprawdzimy, ile przejechał bez oleju. Bo powiem wam uczciwie, już mnie drażni ten borsuk. Ale mu powiedziałem, że nie odpuszczę. Albo on, albo ja. To już jest masakra. <laughs> Nic nie widać. No, także jak widzicie, rozładowana bateria była, podłączyłem kabelki. Sekund 8, więc no zapala. Ale nie wiem, sprawdziłem, mam drugie TDI, to 110-konne, nie wiem, czy wspominałem. Więc tą podstawkę z filtrem nie będziemy przekładać, ale przełożymy tą dolną część z wymiennikiem ciepła. No bo tu odkręcimy i zobaczymy. No. Kurde, no może za słabo to dokręciłem. No bo tego się za mocno nie dokręca, bo tam się zgniecie tą chłodniczkę. No ciężko stwierdzić, no na pewno nie przepuścił filtr oleju. Było za gęste, skumulowało się w filtrze i mogło być tak, że zawór przelewowy tam w tej podstawie jest właśnie, w tym silniku, że on się mógł nie otworzyć. Więc nie wiem, czy to jest wina tego oleju, czy to jest po prostu wina tego, że borsuk ma przejechane nie milion, tylko ze 3 miliony i miał w środku tyle, jak ja jej dałem tyle tej płukanki, to cały ten glut z tego średniowiecza został w misce na dole, bo ja miski nie ściągałem.
I teraz jak dostało świeży olej, no to może to liqui moly powymywało dalej, no bo to sami wiecie, że olej był wymieniony, a podparło szklanki i trzeba było jeszcze raz olej wymieniać. I może po prostu ona ma tyle mułu w misce jeszcze, że to ciągle krąży. No to zobaczymy, no ściągniemy podstawkę, zobaczymy i być może tak zrobię. Wleję stare 5W30 i zobaczymy, jak ona będzie jeździć, bo tak jak gdzieś tam wspominałem w różnych tam filmach, to ona chodzi fajnie, jeździ, tak jak teraz widzicie. Tylko że chodzi jak taki szyszkobrzęk. Nie chodzi ładnie. Nie można jej za bardzo nic zarzucić. Aha, ale nie wiem, czy mówiłem, będziemy jeszcze turbinę wykręcać. Tak, tak. Niestety, pluję olejem. Także kłopotów ciąg dalszy. No ale dzisiaj zajrzymy sobie w podstawkę. Co tam jest? No. Także zrobimy podstawkę, a jak się zrobi chwilę cieplej, to dobierzemy się do turbiny. Bo jak ją kupiłem i naprawiałem, to dużo oleju wylałem z intercoolera, no ale to w starych autach tak jest. I nie kopciła na biało. A teraz nagle wszystko ma zrobione, jest powiedzmy przywrócona do stanu, jaki był. A niestety podkapca, nie? Przy odpaleniu podkapca i to jest olej z kolektora, który ona najpierw musi wypalić, a dopiero później chodzić. Bo teraz już nie dymi i jak ją pocisnę tak w okolicach 3000 obrotów, to tak. No i do turbo wstaje jak stara raszpla. No, chociaż już to postało, to jedzie. Ojej, zadymię olejem. Dobra, także co? Ja się wyłączam. Widzimy się tam za dłuższą chwilę. Będziemy diagnozować borsuka. No to do zobaczyska. Jednak ciecze. Ciecze, ciecze. Tak, widać to po całym tym. No trudno, ciecze. Rozkręcamy. Ale oleju starczyło. No dobrze, moi drodzy. Podstawka zdjęta. Słuchajcie. Wszystko jest tutaj dobrze. Zobaczymy, czy uszczelka nie jest gdzieś przerwana.
Ale tu jest wszystko ok. I teraz jak widzicie, olejek jest już taki niezły, nie? No to tam płyn, to tam pies go robił, tak mi ciężko jest. Czekajcie, trzeba to wszystko trochę powycierać, ale zobaczcie, olej normalnie nie jest czarny, czyli ta wymiana ciągła, co była tyle razy robiona, nie mogła nic spowodować, prawda? No jak widzicie, miałbym czarne w smole, a nie mam. Czyli jeśli chodzi o olej, to olej już jest dobry, czyli ten 5W30 z płukanką trochę dolany, zrobiło się cieplej. Chłodniczka. No tak powiedzmy, nie? Ale to nie jest też powód do zmartwień, bo te auta są stare. Nie, dobrze wiemy, guma jest w stanie wytrzeć metal. Co powiem, ale przez telefon nawet lepiej widzę. <laughs> No nie, tu jest wszystko dobrze. Dobra, czekajcie, wytrę ręce i wytrzemy o-ring. Dobrze, rączki czyste. Tutaj się nic nie wydarzyło. Kompletnie nic. Widzi to? Nie ma żadnego uszkodzenia, przerwania. No zobaczcie, olej ładnie wsiąknął w szmatkę. A więc nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale moje jest takie, że... Moje jest takie zdanie, że liqui moly przy tym minus 12 czy 14, jak tydzień postał, to niestety bardzo zgęstniał. I zrobiło się takie ciśnienie, że nie był w stanie przejść. Po prostu była śmietana. A więc ja tak podejrzewam. Nie wiem jak wy. Na pewno trochę sadzy w tym silniku, no ale słuchajcie, no, płukanka, olej spuszczony. Wlany nowy olej, znowu pod parą szklanki, spuszczony. Wlany trzeci olej, no to nie wydaje mi się, żeby już za trzecim razem aż tak dużo było jeszcze tej sadzy, syfu z płukanek, żeby to się działo. Także nie wiem.
Napiszcie, co o tym myślicie, bo ja jestem głupi. Ja stawiam, że on w niskich temperaturach słabo sobie daje radę. I nie do wszystkich silników może być stosowany. Być może tak kiedyś stare 1.8 benzyny, te stare auta, stare pierwsze TDI-ki, co miały inną pompę olejową, być może śmigają, na tym nie ma problemu, ale ten jak już ma zawory, podstawy, być może do tych silników już, że tak powiem, od Golfa czwórki do góry, on po prostu jest zły. Bo to nie jest tak, że dobry olej lejemy wszędzie. Ten olej może być cudowny do, jak powiedziałem, do 1Z czy AFN-a, bo tam jest inna konstrukcja bloku i on może super się sprawdzać i zrobić ze starego klunkra dobry silnik. Ale w przypadku Borsuka, gdzie już jest silnik, który jest zaprojektowany na rzadsze oleje, to on może zaszkodzić i go zabić. I jakbym pojechał Borsukiem na tym oleju wtedy, nie usłyszał, że klekocze, to podejrzewam, żebym ujechał trochę, tą podstawę by wyrwało i bym stanął bez oleju. A więc nie wiem. Także kończymy. Borsuka składam, zakładam to z powrotem i dzida. A w następnym odcinku muszę znaleźć jakąś starą turbinę, może z dwóch, trzech zrobimy jedną. Poczyścimy geometrię, zajmiemy się turbiną. No dobra, hita nie ma. Trzymajcie się, cześć.